Dziękuję za pracę, życzę zdrowia i pomyślności.
Pomyślności, dużo szczęścia. Dziękuję.
Brąglewicz Stefan, kapitan żeglugi wielkiej.
Tego samego życzę.
W związku z przejściem na zasłużony odpoczynek Polskie Linie Oceaniczne przekazują wyrazy szacunku i uznania za wieloletnią i ofiarną pracę, składają serdeczne życzenia wszelkiej pomyślności w życiu osobistym oraz dobrego zdrowia.
Jak do tego właściwie doszło, że zostałem marynarzem? Sam nie wiem dokładnie, kiedy i jak to się zaczęło. Kiedyś, jeszcze jako pięcioletni przedszkolak, dostałem nowe ubranko. Był to mundurek marynarski. Pamiętam dobrze żartobliwe uwagi przechodniów: patrz, jaki marynarz. Było to w Toruniu. Wycieczki szkolne, pierwszoklasicy do Gdyni, budującego się portu, wycieczka statkiem na Hel, pierwsza podróż morska. Później znalazłem się z rodzicami we Lwowie i tam wśród rówieśników udawałem strasznego wilka morskiego i speca od spraw morskich. Po ukończeniu gimnazjum pojechałem do Gdyni na egzamin do Państwowej Szkoły Morskiej. Egzamin zdałem, ale nie znalazłem się na liście przyjętych. Postanowiłem zdawać w roku następnym. No ale wojna. 1 września zgłosiłem się do miejscowej kompanii przysposobienia wojskowego. Uzbrojono nas w karabiny typu Lebella, pamiętające jeszcze zmagania pod Verdun. I z tych karabinów mieliśmy grupowo strzelać do nadlatujących niemieckich samolotów. Strzelaliśmy bardzo gorliwie, ale równie bezskutecznie. Potem okupacja. W ramach tajnego nauczania przerabiałem matematykę.